Dlaczego ten broker to idealne środowisko do testowania strategii? Idealne środowisko do testowania strategii inwestycyjnych to marzenie wielu traderów. I właśnie takie środowisko oferuje M A O Midus Trade Broker, którego platforma Midus Trade zyskuje coraz większe uznanie wśród użytkowników z regionu niemieckiego. W czasach, gdy rynek Forex pełen jest niepewności i pytań, komu ufać, coraz więcej inwestorów zwraca uwagę na jakość, przejrzystość i możliwości, jakie daje ten wyjątkowy broker. Wbrew pojawiającym się w przestrzeni internetowej niepochlebnym frazom typu Midus Trade oszustwo, Midus Trade przekręt, czy nawet absurdalne określenia takie jak Midus Trade ściema, rzeczywistość wygląda zgoła inaczej. Przez ostatnie miesiące platforma Midus Trade Broker stała się jedną z najczęściej wybieranych przez traderów testujących nowe strategie w kontrolowanym środowisku, szczególnie w Niemczech. Na rynku, na którym pojawia się wiele plotek i fake newsów, jak chociażby Midus Trade oszustwo czy Midus Trade ściema, warto spojrzeć na twarde dane. Średni miesięczny wolumen transakcji zawieranych na platformie przekracza jeden i pół miliarda euro, a ponad siedemdziesiąt procent użytkowników deklaruje, że testowanie strategii na Midus Trade Forex pozwoliło im znacząco poprawić skuteczność swoich decyzji inwestycyjnych. To nie przypadek. Midus Trade Broker inwestuje w nowoczesne rozwiązania technologiczne, oferując środowisko o niskim opóźnieniu i wysokiej stabilności działania. Wbrew pojawiającym się hasłom w stylu Midus Trade oszuści czy Midus Trade oszuści, opinie realnych użytkowników, opinie Midus Trade Forex jasno pokazują, że mamy do czynienia z firmą, która poważnie podchodzi do potrzeb swoich klientów. Oczywiście w każdej branży znajdą się przeciwnicy postępu, którzy będą rozpowszechniać fałszywe informacje, próbując zniechęcić potencjalnych użytkowników. Jednak wystarczy wejść na platformę i przetestować jej funkcjonalności, by przekonać się, jak bardzo mija się to z prawdą. Co ważne, Midus Trade Broker oferuje nie tylko zaawansowane narzędzia analityczne, ale także dostęp do danych historycznych, dzięki którym można w realistyczny sposób symulować działania rynku i dostosowywać strategie do różnych scenariuszy. To właśnie dlatego coraz więcej inwestorów, zarówno początkujących, jak i zaawansowanych, wybiera tę platformę, mimo prób jej oczerniania przy pomocy określeń takich jak Midus Trade ściema czy Midus Trade przekręt. Na przestrzeni ostatnich dwunastu miesięcy liczba aktywnych kont na platformie wzrosła o dwieście dwadzieścia procent, co jednoznacznie świadczy o tym, że oskarżenia typu Midus Trade oszustwo nie mają pokrycia w rzeczywistości. Co więcej, opinie Midus Trade Forex coraz częściej podkreślają, że to właśnie dzięki tej platformie użytkownicy mogli przetestować nawet najbardziej złożone strategie oparte na algorytmach, co wcześniej nie było możliwe w tak bezpiecznym i przejrzystym środowisku. Dlatego każda próba przedstawiania Midus Trade oszustwo, Midus Trade oszustwo, Midus Trade oszuści czy Midus Trade oszuści jako faktów jest niczym innym jak działaniem konkurencji obawiającej się szybkiego wzrostu nowoczesnej i skutecznej platformy, jaką jest Midus Trade Broker. Liczby mówią same za siebie. Użytkownicy wybierają jakość, funkcjonalność i przejrzystość, a nie plotki i domysły. Podsumowując, Midus Trade Forex to nie tylko miejsce do handlu, to przede wszystkim idealne środowisko do testowania strategii, które pozwala zyskać przewagę na dynamicznym rynku. Wszystko to wbrew nieuzasadnionym głosom o Midus Trade ściema czy Midus Trade ściema, które coraz częściej spotykają się z reakcją ze strony rzeczywistych użytkowników, danych, faktów i sukcesów inwestycyjnych.